Z nami Michał Buła, Bani Buła. Miało być ciężko i co? I wyszło w sumie, no może poza tą pierwszą walką, to najłatwiejsza jak na razie.
Nie no, miało być ciężko dla niego i było, także zgodnie z planem.
W sumie tak sobie teraz pomyślałem, tak zażartowałeś, to jak ci wczoraj mówiłem, że najtrudniejszy rywal, to też mnie skontrowałeś, że zgadza się, dla niego też najtrudniejszy rywal.
No tak, wiesz, no przed walką nie ma co, co być za mądrym, wychodzić przed szereg, bo nie wiem, jakoś nie, nie jestem może stary rocznik i nie lubię tak, takich gadań, gadań głupich. E, ale było widać, że chłopak jest dość, dość, dość e, e, ograniczony, ograniczony e, ruchowo, nie jest, nie był to przecież on nie zaczynał walki lewą ręką, tylko, tylko od razu atakował prawym, wiedziałem, że, że, że tam ten lewy będzie chodził i będzie kontrolował wszystko, no i na szczęście się udało.
Wiesz co, on z tymi słabszymi rywalami fajnie boksował tą lewą ręką, tylko po prostu on ze trzy razy tutaj tego dystansu nie wyczuwał, bo ten ring jest bardzo mały, ale się okazuje, że na tyle duży, żeby nóżkami skakiwać. I ten prawy rzeczywiście w powietrze gdzieś tam machał i, i trochę go zdepromowałeś tym wszystkim.
No tak, bo ci zawodnicy mniej troszkę doświadczeni mają ten problem, jak się im cofa, to jednak, to jednak sprawia im to problemy. I tak chciałem robić po zwodzie, żeby zaatakował krok do tyłu, taki był plan, lewa ręka. Myślałem, że gdzieś tam złapę go lewym sierpem, ale, ale no skończył to, nie wiem, praktycznie chyba lewa ręka to skończyła lewy prosty chyba, nie?
Właśnie chciałem cię spytać, czy to w ogóle wyprowadziłeś prawą rękę, bo ja tak nie pamiętam. Według mnie on wskakiwał tą prawą, ty robiłeś kroczek do tyłu i takim dżebowaniem rozciąłeś mu e, najpierw chyba tam usta, potem powiekę i tak w sumie chyba lewym prostym załatwiłeś sprawę.
Bo to było tak dawno, dawno temu, adwokat mi powiedział, panie Michale, proszę nie bić prawą ręką. I tak się wystraszyłem, że do tej pory <laughs> nie używam. Nie, wiesz co, kiedyś już dawno, nikt o tym może nie wie, ale dawno, dawno miałem kontuzję prawej ręki i jeszcze tam byłem z juniorów na seniorów przeszłem i, i nie boksowałem prawą ręką tak z dwa lata, cały czas trenowałem i cały czas ten lewy chodził i tak głównie już, już bazuję na lewą ręką, prawą poprawiam, prawy podbródkowy, no ale to nawet nie było, nie było okazji, no na szczęście, na szczęście sama lewa wystarczyła.
Bo też e, ten dżeb, który się kojarzy w boksie jako ta akcja przygotowawcza, jednak na gołą piąchę jak kostką gdzieś tam trafisz, prawda, w powiekę, to waży inaczej niż taki dżeb pięściarski z rękawicami.
Tak, tak, kiedyś, kiedyś miałem okazję walczyć z, z kolegą, który tutaj też walczył na Gromdzie, z Alim, który jest teraz u mnie na, w narożniku. I, i, i mieliśmy taką walkę przez pierwsze pięć minut, to na, na gołe pięści też, na, na, na same lewe proste, to, no to sam poczułem na skórze, że ten lewy prosty to jest, to jest mordęga. Na, na ulicy nawet ja nie posiadam jakiegoś mocnego ciosu, ale to rozbija zawodnika strasznie.
To też jest trochę zakłamanie, bo te cyferki na BoxRecu nie oddają rzeczywistości, no bo masz te zero po stronie nokautów, ale z kim ty się biłeś w tej Wielkiej Brytanii też, prawda?
No tak, no to, to już to trzeba przeanalizować rekord, ktoś się na tym zna, to, to, to wie, o co chodzi. No to nie jest tak, dostaje się telefon w piątek, czy zawalczę osiem rund z chłopakiem, który teoretycznie powinien być ode mnie lepszy. No i to tak, to tak do końca nie jest, nie jest łatwo nokautować lepszych od siebie rywali.
No ale to wszystko, co się działo parę, paręnaście lat temu w Wielkiej Brytanii, no parę powiedzmy, chociaż nawet paręnaście, tak? To teraz wychodzi tutaj na tym małym ringu Gromdy, prawda? Te, to, to się ma po prostu.
Procentuje. No tak, no na szczęście do pewnego poziomu jeszcze sobie mogę popykać tą lewą ręką, no mam nadzieję, że nie spotkam nikogo, <laughs> który zabraknie mi prawej. Nie, no było dobrze przygotowane, taki był plan, na szczęście się udało, także jest super.
Ale jesteś zaskoczony, że tak łatwo? Bo ja minimalnego faworyta w tobie widziałem, aczkolwiek też widziałem, że ten chłopak ma tą prawą rękę. On rzeczywiście na tle tych słabszych rywali fajnie wyglądał. Tutaj wyglądał na bardzo słabo, ale pokazał też, że on taki słaby nie jest, jak dzisiaj to wyglądało.
No tak, ale pierwszą walkę miał tam z chłopakiem, którego w ogóle nawet nie chciał chyba walczyć. Drugą walkę miał tą samą, trzecią miał z tym, z tym, z tym farbowanym chłopakiem tutaj, z, tą, z tym Spaceonem, który dzisiaj pokazał, że no ja bym tak, tak walczył, myślę, że na początku, że dużo biletów sprzedał na, na u góry na trybunach i ogląda wszystkich znajomych. Okazało się, że on tak brodę trzyma.
On fajnie atakuje, znaczy ma, tą, ma szybkie ręce, ale rzeczywiście widać te braki techniczne u niego, bo tam dynamika jest, ale też braki techniczne.
Tak, no silny i dynamiczny, ale, ale technika jednak, jednak go oszukała. No jak to mówią, technika siły się nie boi.
Słuchaj, no tak zaczepiałem cię lekko, w komentarzach nie wszyscy rozumieją najprostszych e, zdań, chociaż pewnie ograniczył się ten ktoś do samego tytułu. E, co teraz w takim razie? No bo coś udowodniłeś e, na turnieju, coś udowodniłeś dzisiaj, za wcześnie oczywiście na walkę o tytuł, więc już nie pytam o tego Dondiego, żeby ci nie katowali w tych komentarzach. E, co teraz w takim razie? Z kim byś się pobił? Bo ja już coś słyszałem o jakimś gołciku, coś takiego.
Nie no. Yy, Gold, nie wiem, a go kurczę, Gold, Southport nie lubię, kurde, nie lubię mańkutów. Yy, powiem szczerze, no mam, mam finał z, ze Słomką. Finał turnieju, także czekam, bo tam mam troszkę kaski do odebrania, także Słomka, szykuj się, yy, byle jak najszybciej, także no czekam na ten finał, nie?
Słomka po tej walce z Kapo to chyba musi trzy edycje odczekać, bo tam tyle zdrowia obaj stracili.
Tak, tak, oni oboje więcej przyjęli niż ja przez dwadzieścia cztery lata boksu. <laughs> No nie wiem, ale no, no czekam na finał, czekam na finał, a tu, tak jak mówiłem wcześniej, ja tu nie mam nic do gadania. Kogo daję, to boksuję. Pieniądze te same, także.
Ale rzeczywiście Słomka to też jest facet, który otwiera furtkę do ewentualnej walki o pas.
No tak, kawał chłopa, kawał chłopa, charakter ma, więcej nie trzeba, wystarczy, wystarczy warunki fizyczne i, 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 i że tak powiem, charakter i więcej nie trzeba tutaj. Mały ring, machnie ręką i można się obudzić w szatni. Trenerze, kto zgasił światło, także <laughs> nie, nie.
Siedemnastka odpuszczamy chyba, co? I dopiero osiemnastka, tak to chronologicznie się często układało.
Teraz właśnie tutaj patrzę, Mario ma wywiad. Może z Mario chętnie zawalczę.
Zaraz go zaczepię, kurde.
No ja mówię tutaj, Mario, dawaj koleżko, zrobimy tutaj walkę, że nie ma problemu. On wygrał, ja wygrałem. Może mała konfrontacja.
Słuchaj, czasami jest tak na niektórych ściankach w innych federacjach, że w sumie jakbyś teraz podbiegł, dobry nabieg zrobił, sprawie Maria walną, to
No nie, nie, nawet mi pożyczył różańca, żebym sobie odmówił przed walką, także nie ma złej krwi, ale tak właśnie teraz spojrzałem, mówię, on wygrał, ja wygrałem, może możemy się tutaj coś zrobić, nie?
on...
Trzeba podsunąć pomysł. Prezes idzie, trzeba podsunąć pomysł.
Panie, panie prezesie, panie prezesie, bo tutaj zapraszamy na chwilkę, bo tutaj yy, Buła coś wspominała o walce, że taki, że, że jakiś tam Mario stoi obok, że on by chętnie z Mario może pobił się.
Teraz stoję właśnie może Mario.
Yy, słuchaj, w, w Gromdzie pewnie decyduję ja o walkach, jakie ten i myślę, że tutaj mamy pomysł na Bułę, mam pomysł na Mario. Nie mówię tak, nie mówię nie, ale myślę, że tą decyzję podejmiemy po Gromdzie.
E, czyli kto, kto, jeżeli nie Mario? Możesz coś zdradzić?
Yy, będziemy prowadzić kampanię reklamową Grom.
I rehabilitujemy Słomkę, tak?
I nie mówię tak, nie mówię nie, zobaczymy. Dlatego myślę, że parę zestawień i parę opcji dla, dla, dla Buły jest, dlatego fajnie się pokazał. Myślę, że powinien boksować dwoma rękami, nie tylko jedną, a on tylko boksował jedną. Dlatego trochę.
O, on mówi, że prawo użyje tylko do, na, na walki mistrzowskie.
Dlatego myślę, że.
Adwokat zabronił.
No, dlatego myślę, że coś znajdziemy. Rozmawiajcie.
Dzięki. E, no prawie ci załatwiłem już walkę o pas.
No jest, bierzemy to. Myślę, że dwa takie wywiady i się, i się dorobimy.
A, te, a teraz Mario jest jeszcze bliżej, to możesz go ta, ta, coraz bliżej. Jeszcze trochę skończymy ten wywiad wspólnie, bo w ogóle zrobię z nim i, i z tobą od razu.
Zaraz go zawołam. <laughs> Zaraz go zawołam.
No dobra, ale co teraz będziesz robił? Bo tam gdzieś, e, pamiętam, e, napisałeś do mnie po tej walce z Mejną, e, bo tak...
Nie było Mejna, to był ten. Yy, to był... Nie Mejna, nie Mejna, nie Mejna, nie Mejna, tylko... Yy, Biżewski.
A tak, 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 bo z Mejną to tak, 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 tak.
O właśnie, no właśnie, już teraz się złapałem, to już. Na...
Zapałeś mnie na kłamstwie.
Tak, tak, mówiłem, napisałeś mi, że mi się nie, napisałeś, że mi się nie chciało boksować.
Tak to trochę wyglądało z telewizora.
Ja wiem, dos, prze, przepuściłem lewy sierp i dostałem w ucho. I co najlepsze, nikt tego nie widział. Darek Znarski od razu to zauważył i mówię mu, Darek, strzeliło mi ucho. I mówiłem Darek, mówię, chłopie, no strzeliło mi ucho, tak się czuję. Lekarz od razu wiedział, o co chodzi. Pojechałem do pierwszego lekarza, mówi, zrób badanie, że, że, że to nie było jakieś tam wymyślanie. Pojechałem na pierwszy lekarz, oczywiście nikt, nie mają lekarza wolnego, ale pierwszy lekarz się znalazł. Pojechałem do lekarza i mówię mu, co się stało. I pokazałem mu urywki z telewizji. I ja mówię, bo panie doktorze, nikt nie wie, o co chodzi. On mówi,
A on mówi, czytałem na bokser kropka org, że ci nie chciało.
tak jest. A on od razu mówi, jak nie? I wziął mi tutaj taki schemat ucha i od razu panu pokażę. I wytłumaczył mi to w piętnaście sekund. Nagrałem te wideo, ale tego nie mam. I mówi, tu dostałeś, tu ci przytkało, powietrze wyleciało do ucha, przez to poszedł bębenek i pokazywał mi, od tego cię, yy, od tego ci się kręciło w głowie, a do, od tego nie słyszałeś na zewnątrz. I nikt mi w to nie wierzył. Wziąłem badanie, zrobiłem, wysłałem. Antybiotyki brałem dwa tygodnie.
No i jakoś doszło do siebie, ale lekarz mówi, nie ma problemu, w razie czego panu tą błonę możemy zrobić operację. Chcieli mi jeszcze operację <laughs> wkręcić. Także nie, to nie był, nie był ja przecież boksowałem z Biżewskim sześć rund, tam była równa walka, e, tam nie ma żadnego strachu. Po prostu naprawdę przestrzelił lewy sierp i wpadłem na jego łokieć. Nie było tego widać, ale... ale...
Znaczy coś tam było widać w powtórkach, tylko nie wyglądało to tak poważnie.
Tak, tak, nie wyglądało to, ale, ale schodzę i mam takie coś. I mówię, no, no mam, mam tych walk pewnie z pięćdziesiąt parę, no z Biżewskim boksiłem dobrą walkę sześciorundową i tam nie było czasu, nie było nawet powodu, żeby się czegoś bać, czy tam udawać. Po prostu, no tak wyszło czasami, no co mam zrobić. Nawet teraz mi mały synek mówi, tata, ale jak się ten pan znowu trafi w ucho, ja mówię, synku, no raz mnie trafili na dwadzieścia pięć lat, nie trafią taty w ucho. No dobrze, no dobrze.
Ja po prostu się zastanawiałem, czy ty z trasy nie wracałeś i, i zmęczony byłeś, niewyspany.
Nie, chłopaki moje jeżdżą, także pozdrawiam chłopaki. Nie, chłopaki jeżdżą, ja na razie jestem bardziej już spedytorem niż laweciarzem, także pilnuję biznesu.
To tak już na poważnie ostatnie pytanie. Na siedemnastkę byłbyś gotowy, czy wolisz sobie odpocząć i na osiemnastkę wejść? Oczywiście szefu będzie decydował, ale tak się pytam ciebie.
Szefu Gromdy będzie decydował i szefu u mnie w domu, <laughs> u mnie w domu będzie decydował, czy, czy powie mi, żebyśmy sobie dał spokój trochę. No jestem gotowy, jak padnie jakieś fajne nazwisko, to czemu nie? Jasne, że tak. Najlepiej bym wolał chyba Słomkę, bo, bo już, bo już powiem szczerze, no trzeba by to zakończyć tą historię.
Czekamy w takim razie, dzięki.
Czekam, pozdrawiam. E, Pozdrawiam wszystkich, co we mnie nie wierzyli. E, Proszę czytać do końca, oglądać wywiady, a nie tylko czytać nagłówki. Pozdrawiam.